Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Szeroka w barkach jesteś prawie tak jak ja.
Ja ćwiczyłam.
No, policjantką, to wiesz.
Jesteś policjantką?
Byłam.
Poważnie?
No?
Ale nie taka, co pochodnie, co pochodnie też?
Taką też. Mhm.
Bo zaczyna się chyba od tego, no nie?
1,5 roku. Byłam w szkole policyjnej.
A miałaś kiedyś taką akcję, że musiałaś się bić, tam używać siły? Tak.
Nie, ale miałam parę nieciekawych akcji.
To znaczy jakich?
Że się, wiesz, bałam już, że na przykład już z bronią prawie, wiesz, taką. No i miałam, słuchajcie, kiedyś jedną akcję, to był hardcore.
Ale co, wyskoczyłeś z bronią?
No, bo no to jest mniej ciekawa historia, ale opowiem ci bardziej ciekawą. Pierwszy, wiesz, denat mój, no nie?
Sorki, że nie patrzę na ciebie, ale widzę cię tam, dobra?
No nie, ja też na to nie patrzę. Mój pierwszy denat, no nie? Jakiego miałam. Tak się bałam, bo tak mnie wzięli, wszyscy nastraszyli, że wiecie, że to jeden to tam opowiadał, że w ogóle masakra, wszedł do mieszkania, gdzie wszędzie krew była i tak dalej. Ja mówię tak, Boże, ja tylko nie miała takiego jakiegoś przypadku. Ja nigdy przedtem śmierci nie widziałam ludzkiej, no nie, na oczy. Mówię, matko, że się załamię, jak ja to zobaczę. No i oczywiście w stacji, słuchaj, podejdźcie tu, tu i tu, tu macie ten. Ja u siebie na rejonie pracowałam. Podejdźcie tutaj i tutaj, ponieważ jest tutaj zgon prawdopodobnie i tak dalej. A mnie, o kur...
Mm.
Słuchajcie, wjechaliśmy na 10. piętrze, zaprowadziła nas taka babeczka, okazuje się, no dobra, mężczyzna zmarł i tak dalej, ale śmierdziało, słuchajcie, już, bo już się długo rozkładał, to było lato. Oj, i przyjeżdżają strażacy, no bo wiecie, przez drzwi się nie wchodzi. 10. piętro, wysięgnik. Do góry, na zewnątrz, jeszcze troszeczkę wiało, ale nie za bardzo, że mógł ten wysięgnik być. I patrzy na mnie taki stary policjant i mówi taki, ja nie wchodzę, ty wchodzisz. Ja mówię, ale jak to na tym wysięgniku? Tak, słuchajcie, założy mi tak, a on mówi, ale bez butli, bez maski nie wejdę, po prostu nie wytrzymam, słuchajcie, to jest taki zapach, no, straszny.
No, strasznie pan rzuca.
I butle mi na plecy, a ja...
Ale dlaczego nie przez drzwi? Dlaczego nie przez drzwi?
Zawsze idź swoją drogą, nie daj satysfakcji wrogom.
Wiesz co, tak jest, że chyba mniejsze szkody się robi wybijając okno i wchodząc przez okno, niż przez drzwi.
A co ci jest? Kto już jest dla ciebie wrogiem?
I wiesz, butle mi na te plecy, maskę i ja tak jadę, a mi cały czas pik, pik, pik i do góry ten wysięgnik.
Nie, tak sobie powiedziałem.
A moi koledzy z rejonu stoją na dole i filmy kręcą. <laughs> Jak wiesz, i to patrzą, dziewczyna taka mała, drobna w tym mundurze jedzie do góry na tym wysięgniku. No i ten strażak mówi, dobra, ja wybijam okno, ty wchodzisz, bo wiesz, ja mówię, ale wy sami wejdźcie, że oni nie mogą wejść sami do mieszkania, ponieważ jest później, wiesz, musi policja wejść, ponieważ jest posądzenie, że coś się może stać i tak dalej, może to być zabójstwo, nie wiadomo, i tak policja musi iść pierwsza. Ja pierwsze moje to, on wybija to okno, wszedł pierwszy, podał mi rękę i w tym powietrzu, najwyższe piętro miałam 10., musiałam zrobić taki krok, a ja tak, wiecie, to jest tak, pas, broń, magazynek, kajdanki, stacja, jeszcze inne rzeczy, pałka,
Pała.
Niezła impreza musiała być.
wszystko.
Wszystko miałam na pasku pozaczepiane, buty takie, wiesz, i w tym powietrzu najgorszy był ten krok zrobić z tego wózeczka, tego co tak do góry wziął, do tego przez to okno, już widzę, ta mucha latała, Boże, masakra, słuchajcie. Weszłam rzeczywiście, no był już, prawda, już taki kilkutygodniowy był ten.
Ja teraz z policją mam nie za ciekawe doświadczenia.
I ja będę zawsze krytykować policję i tępić na każdym możliwym kroku. O, tak powiem, nienawidzę policji. To nie to, że nie lubię, ja po prostu policji nienawidzę.
Ale wiesz, ta policjantka, ładna, młodziutka, jeszcze blondynka, no ha, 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 co ona mi zrobi, no nie?
O, ja miałam ciężko na szkole przez to, wiesz, ja miałam bardzo na...
Nie powiększmy to.
Klaudia.
Ja wszystkie.
Klaudia.
Kto?
No to fryzjerka czy policjantka?
Byłam, wiesz, policjantką.
Byłaś?
Czekaj, jak to było?
Już nie, czemu?
Zejdź z łóżka, jesteś otoczona.
Serio, byłaś policjantką? Właśnie opowiadała nam teraz.
Strzeż.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.